tym silniejsze było jego przekonanie, że pacjent w jakiś sposób uczył się nowych zachowań. Skany mózgu Eugene'a wskazywały, że jego jądra podstawne przetrwały atak wirusowego zapalenia mózgu. Naukowiec zastanawiał się, czy istnieje możliwość, że Eugene, nawet mając tak poważnie uszkodzony mózg, nadal może wykorzystywać pętlę wskazówka, nawyk, nagroda. Czy ten pierwotny proces neurologiczny mógł wyjaśniać, jak Eugene mógł chodzić po swojej okolicy i odnajdować puszkę z orzechami we własnej kuchni? Squire obmyślił eksperyment, aby sprawdzić, czy Eugene wytwarza nowe nawyki. Wziął szesnaście różnych przedmiotów, kawałki plastiku oraz fragmenty zabawek w jaskrawych kolorach i przykleił je do kartonowych prostokątów. Potem podzielił je na osiem par. W każdej parze jedna losowo wybrana tekturka miała na spodzie naklejkę z napisem prawidłowo. Eugene zasiadł przy stole, dostał parę przedmiotów i polecenie, by wybrał jeden z nich. Następnie poproszono go, by odwrócił wybraną tekturkę i sprawdził, czy ma ona naklejkę z napisem prawidłowo. W taki sposób często badana jest pamięć. Jest tylko szesnaście przedmiotów, które zawsze pokazywane są w tych samych ośmiu parach, więc większość osób jest w stanie zapamiętać, który przedmiot jest prawidłowy po kilku kolejkach. Małpy są w stanie zapamiętać przedmioty prawidłowe po ośmiu do dziesięciu dniach. Eugene nie był w stanie zapamiętać żadnego z prawidłowych przedmiotów, niezależnie od liczby powtórzeń. Powtarzał eksperyment dwa razy w tygodniu przez kilka miesięcy, podczas każdego badania oglądał parę przedmiotów czterdzieści razy. Czy wiesz, dlaczego tu dzisiaj jesteś? Zapytał eksperymentator któregoś dnia przed rozpoczęciem badania, po kilku tygodniach regularnego przeprowadzania całej procedury. Nie sądzę, odpowiedział Eugene. Pokażę ci kilka przedmiotów. Wiesz po co? Mam ci je opisać albo powiedzieć, do czego służą? Eugene nie był w stanie przypomnieć sobie wcześniejszych sesji. Ale wraz z upływem kolejnych tygodni funkcjonowanie Eugene'a się poprawiało. Po dwudziestu ośmiu dniach ćwiczeń Eugene wybierał przedmioty z naklejką prawidłowo w osiemdziesięciu pięciu procentach prób. Po trzydziestu sześciu dniach jego wybory były prawidłowe w dziewięćdziesięciu pięciu procentach prób. Po którymś z testów Eugene popatrzył na eksperymentatorkę skonsternowany własnymi osiągnięciami. Jak ja to robię? Zapytał.